Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek ze stu dzieci Challenge. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A my już zaczynamy i chcę Wam przy okazji życzy, życzyć wesołych świąt, bo ja to w ogóle nagrywam w Wigilię, nie mam pojęcia, kiedy Wy to widzicie. Ale moi drodzy, ja sobie tutaj weszłam do naszej rozgrywki i w trakcie, gdy nasz James tutaj sobie zamiata, znaczy wyciera, nagle przyszło mi powiadomienie, że jemu się rusza ząb i że można go wyrwać i ja nie wiedziałam, że taka opcja jest w The Sims cztery i to prawdopodobnie dochodzi z tym dodatkiem razem raźniej albo po jakiejś aktualizacji, więc ja jestem po prostu zdziwiona i uznałam, że muszę zacząć nagrywanie. Dlatego... O, właśnie wyrwał! Właśnie wyrwał, bo ja mu dałam interakcję, żeby wyrwał tego zęba i jestem ciekawa yy, tutaj... Właśnie yy, szkoda, że w The Sims cztery nie ma, wiecie, jakichś dentystów i tak dalej. Tak wiem, że mamy brudną wannę, w ogóle w tym domu jest brudna, ale wiecie, tyle dzieci to ciężko jest tutaj. Dobra, wyrwałeś i co? I tyle, aha. O, James stracił ząb, który mu się ruszał, może teraz poczekać, aż wyrośnie mu nowy albo naprawić ubytek. Mm, dobra, ale... O, napraw ubytek. A co ty sam sobie będziesz naprawiał? Zęba? Czekajcie, bo mnie ciekawią te interakcje. J- e... Aha. Nic się nie wydarzyło, jak rozumiem. Dobra, nie wiem, chyba on się po prostu obrócił i jest wszystko super git. Także yy, okej, moi drodzy, jaką w ogóle mam porę roku? Ja tak strasznie dawno nie nagrywałam sto dzieci Challenge, ja mam po prostu duże przerwy pomiędzy tymi wszystkimi seriami i nie pamiętam. My mamy lato, tak? Tak. Dobra. Myślę, że możesz sobie tutaj o trzeciej w nocy poglądać telewizję. Niedawno się tutaj obudziła nasza mała Elizabeth. Jest tutaj tych dzieci już trochę i nie pamiętam tych imion wszystkich jeszcze tak dokładnie. Myślę, że stu dzieci wszystkich nie zapamiętamy. Ale się postaram. Jeju, jaka burza. Okej, uznałam, że trochę przyciszę tutaj tą grę, żeby aż tak głośno nie było. Dobra, ciebie tutaj trzeba będzie wykąpać. E, czekajcie, może tak sobie wszystkich zobaczymy. Ty będziesz musiał skorzystać z nocnika. Mm, ty się, ciebie trzeba będzie wykąpać i zjesz, a ty też będziesz musiała skorzystać z nocnika. No dobra, no to ty sobie skorzystasz. E, ty sobie... Mm, czy mamy coś do jedzenia? Czy my mamy coś do jedzenia? Jak ty się nazywałaś? Nie pamiętam. Poczekajcie, zaraz sobie <laughs> zobaczymy. Jejku, bo mam trzy serie Emilii, dobra. Okej, już mi się odświeżają. Yy, dobra, to ty sobie tutaj weźmiesz porcję, jak się obudzisz i my tutaj sobie, Emily, musimy zarobić trochę pieniędzy.
Więc sobie namaluję jakiś obraz, no bo jak wiemy już, ja bym chciała już dzisiaj na tym odcinku ogólnie rozbudowywać i dlatego sobie weszłam do tej gry, ale uznałam, że skoro wyrywamy zęba, no to po prostu to jest świetna okazja, żeby zacząć film, zwłaszcza że stu dzieci już dawno nie było. Yy, także yy, tak. Yy, I ty też jesteś brudny w ogóle. To idź się wykąp, bo zaraz musisz wyjść do szkoły też. Wykąpiesz się, skorzystasz. Mm, o, tu twój rysunek. Tak, proszę bardzo, rysunek Jamesa. Cudowny. Ja uważam, że arcydzieło i będziesz malarzem, jak twoja mama. Jeju. Dobra, zmienimy ci strój, żebyś tak trochę bardziej się ogarnęła. Ale w sumie jest chłodno, dobra, no to ubierzemy ci jakiś swoich codziennych. I właśnie nie wiem, czy już z tymi trzema tysiącami rozbudowywać tutaj dom, bo powoli nam się będzie kończyło pewnie miejsce. To znaczy tak, czekajcie, ile mamy dzieci? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, no to tak, no to tutaj jest na razie łóżeczko. Tutaj mogą piętrówki wejść, dwie, dwie piętrówki. To tutaj na, na razie na tym stanie domu się zmieści ta, no o ta piątka właśnie, więc jak ona już zajdzie w ciąży, to tutaj będziemy musieli rozbudowywać. E, dobra, sprzedamy sobie. Także generalnie ja na dzisiejszym odcinku skupię się tak na zarabianiu pieniędzy. O, widzicie, tutaj mamy już nasze rośliny, dobra. E, I teraz tak, e, czy my musimy je podlać albo coś takiego? Nie, dobra, no to sprzedasz wszystko. Mm, idź tutaj sprzedaj. Mm. Nic na razie nie musimy robić z tymi roślinami. Okej. Fajnie, także tutaj nam dochodzi już zarabianie też na roślinach, także trochę więcej kasy wleci, więc yy, cieszę się. I w sumie będziemy mogli już na dzisiejszym odcinku sobie poszukać yy, kogoś tutaj, kolejnego kandydata, bo w sumie już chyba przez ostatnie dwa filmy mi się wydaje, że nasza Emily nie chodziła w ciąży, także dzisiaj moglibyśmy zajść w ciążę i to będzie właśnie też argument, aby rozbudować ten dom. E, Okej, ogólnie on musi mieć ocenę sześć w szkole, ale jakoś tak cienko nam idzie, bo na razie przeciętnie, więc hmm, nie wiem. Mm, dobra, i teraz tak, przygotuj kąpiel dla Taylor na pewno. E, w ogóle możecie e, powiedzieć, napisać mi w komentarzu, jak wam minęły święta. Znaczy ja to nagrywam ogólnie w Wigilię, ale, ale możecie napisać, jak wam minęły, bo pewnie nie zobaczycie tego w dzień Wigilii i ogólnie yy, będziecie szykował dla was taki fajny film, bo ja już przypuszczam, co dostanę na święta, także Już wymacałam po prostu to i, <laughs> i tak moje przypuszczenia chyba się sprawdzą. I wtedy będzie dla Was szykował fajny film, ale jeszcze nic nie mówię, no bo nie mam stuprocentowej pewności. Chociaż w sumie mam, no nie wiem. Ale no dobra. Przypuszczam, że to będzie dodatek do Simsów i jeszcze nie wiem jaki dokładnie. Znaczy, przypuszcz- mam przypuszczenia po prostu. Jestem prawie pewna, że to będzie ten. Także będzie się dla Was szykował fajny film. Mam nadzieję. No dobra. Znaczy, dla mnie fajny, mam nadzieję, że Wam również się on spodoba. Dobra, tutaj już mam jakieś jedzenie do wyrzucenia znowu, Emily. Tak właśnie pilnujesz wszystkiego. Tutaj też trzeba będzie zaraz wyrzucić jakieś jedzenie. Ojć, ej, poczekaj, bo ty musisz mieć tą szóstkę w szkole. Yy, jakie lagi tutaj się wkradły, więc wychodź już z tej wanny i idź do szkoły. Bo na pewno nie możesz się spóźniać. W szkole tam skorzystasz. <laughs> Dobra. Albo po drodze gdzieś. Yy, Okej, i tak. Yy, mogłabyś tutaj wyszorować te szafki. Nasi starzy kandydaci do nas tutaj dzwonią i przychodzą też czasem. Yy, dobra, także tutaj wyczyścisz yy, i zrobisz yy, tak, wyrzucisz zepsute jedzenie. A co to za lagi tutaj? Dobra, wyrzucisz zepsute jedzenie yy, i coś ugotujesz, bo nie mamy nic do jedzenia, a przydałoby się. Chyba nic nie mamy. Dobra, coś tam zrobimy. Im więcej w tej lodówce, tym lepiej. Nie trzeba będzie potem się o to <laughs> martwić. E, dobra, no to ugotujemy sobie coś takiego porządniejszego może. Mm, <laughs> no nie wiem. Ostatnio mieliśmy pierogi z warzywami. Tak, ja się tak rozwodzę nad tym, co moi simowie zjedzą. Tak właśnie jest. Dobra, możesz zrobić to taco z tofu. Coś nowego. Yy, zrób na cztery porcje, bo w sumie ja nie jestem pewna, czy my nie mamy czegoś już w lodówce do jedzenia. Możecie napisać w komentarzu, czy u Was spadł śnieg, bo u mnie w tym roku naprawdę dużo. Co prawda jest temperatura na plusie, więc prawdopodobnie z tego śniegu już jutro albo pojutrze nic nie będzie, no ale, ale jest i jest go naprawdę dużo, także szkoda, że nie jest na minusie. Chciałam ślepić bałwana, ale uznałam, że to nie ma sensu, bo i tak on się jutro rozpuści, <laughs> nic z niego nie zostanie, więc, yy, więc wiecie. E, dobra, postaraj się może na chwilę zasnąć i wykąpiemy cię, jak już się trochę ogarniesz. Albo wykąpię cię. Wy, wykąpię może, co? Bo ona chyba nie zaśnie tak prędko. E, Okej, i po kolei. Ty jesteś głodna, no to twoja mama zaraz tutaj ugotuje, to sobie zjesz i potrzebujesz zabawy, no to możesz e, sobie w tym czasie poukładać tutaj klocki. E, możecie też napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona potrawa świąteczna. Ja jakbym miała wam powiedzieć, to w sumie ciężko jest wybrać.
Ale wydaje mi się, że chyba sałatka jarzynowa i ryba po grecku. Moja babcia robi taką dobrą sałatkę jarzynową. O dobra, mamy tutaj coś się dzieje. Przegapione odpowiedzi. Kolejny test. Yy, yy, James już prawie skończył, gdy nagle zdał sobie sprawę, że pominął jeden rząd pytań. Na samej górze kartki wszystkie jego odpowiedzi są przesunięte o jeden rządek. James chce już o tym powiedzieć nauczycielce, ale wtedy będzie musiał powtórzyć cały test. Ten test yy, nie jest wcale taki ważny, nie wpłynie znacząco na jego ocenę końcową. Przyznaj się do pomyłki. Uf, James odpowiada, nauczyciel, yy, opowiada nauczycielce, co się stało i nauczycielka pomaga mu przepisać odpowiedzi na nową kartkę. Yy, Okej. No to spoko. Spoko rozwiązanie, James. Właśnie, w ogóle poczekajcie, jak sobie damy tutaj ucz się pilnie, to może to też wpłynie jakoś pozytywnie na naszą ocenę. E, gdzie ty jesteś, Teo? Tutaj jesteś, okej. No to też sobie zaraz zjesz. I w sumie nie wiem, czym mógłbyś się w tym czasie pobawić. Idź się pobaw może jakąś szafką. Jeju, to nadal jesteś taka brudna. Wiecie co, ja ogarnę te dzieci i wtedy do was wrócę, żeby tutaj znowu na odcinku nie było takiego, wiecie. Yy. No, zróbmy tylko na cztery porcje. Po co więcej? Tymczasem jedzenie, którego już nie ma. Okej, moi drodzy, już tutaj ogarnęłam w miarę wszystkie dzieci, także jest już okej. I myślę, że zaraz będziemy sobie mogli wyjść gdzieś z naszą Emily i poszukać jakiegoś nowego kandydata. Nadszedł weekend. James kończy na ten tydzień z czwórką. Czy naprawdę nie stać go na więcej? No stać i powinno, powinien, powinien mieć wyżej. Ja uważam, że, że tak. Więc tutaj y, zaraz sobie pójdziesz odrabiać lekcję i masz kolejny obrazek. Czy co to jest? Co to jest? Y, certyfikat wróżki zębuszki. Ale fajny. Dobra. Myślę, że możemy tak zostawić. Emily, jeszcze zanim wyjdziesz, to w sumie mogłabyś te dzieci wszystkie poprzebierać.
Stevie Flina.
Zmienisz strój na codzienny. Tutaj też, Teo, zmienisz strój sobie na codzienny. I tutaj też zmienisz. Komu? Megan. Megan Johnson. Ej, brzmi, brzmi poważnie jak na takie małe dziecko, no ale w końcu on kiedyś też dorośnie, więc w sumie. Jeju, ile to tego tutaj masz. Mogłabyś to wszystko sobie porozwieszać, ale nie wiem, czy chcę tak grać <laughs> ten dom tymi wszystkimi rzeczami. Okej. Okej, moi drodzy, przyszliśmy sobie z Emily na siłownię. Uznałam, w San Myshuno, uznałam, że może tutaj znajdziemy jakiegoś dobrego kandydata, także na razie rozejrzyjmy się po okolicy. Ja w ogóle chyba nigdy nie byłam tutaj na tej siłowni. Także jestem ciekawa, jak to tutaj wszystko się prezentuje.
Czekajcie, wow. Yy, oddalimy sobie. Wow! Ej, jeszcze tutaj nie byłam chyba. Okej, moi drodzy, więc e, ja teraz dogrywam to troszeczkę po czasie pewnym. E, ale dobra, jesteśmy sobie tutaj przed tą siłownią i ja tutaj widzę niezłego kandydata, młody dorosły. Także myślę, że możesz się tutaj z nim przywitać. Yy, poczekajcie, bo tutaj czasem się wskradają takie niefajne lagi i... Dobra, poczekajcie, musimy się tutaj jemu przyjrzeć. No nie jest najgorzej, myślę, że tylko te włosy ma takie trochę kolor taki...
So.
Może nie będę go nazywać, ale jeśli będziemy mieli dziecko w kolorze takich włosów, to nie będę zadowolona. No dobra, w takim razie zobaczymy, czy wam w ogóle rozmowa się będzie kleiła. Tutaj przyjazne, pogawędka, poznaj.
Froibe Bahana, Voice Sibala.
Przypuszczam, że z jakimś sportowcem albo coś w ten deseń, także pewnie mnie nie zaskoczy.
Parsagop Rabe? <laughs> Varanoi!
Nie... O! Okej, trochę mnie to zaskoczyło, miłośnik zwierząt.
Gana Shuna.
No dobra.
Thar Benib. Sensibi Kinikino.
Co tutaj mamy dalej?
Swarspa. Gathara.
Froben Havoy, Sawada Nuloy, Kimda Sumf, Narba Clarp.
Eee, pogawędka, zapytaj o zawód. Jakbyście słyszeli jakieś kolendy w tle, to was przepraszam, ale po prostu przygotowanie <laughs> też było.
Exenoi Zont? Wasusa! Sensiba?
Okej, on jest bezrobotny, więc nie wiem, czy to jest
Quexel?
Uh, what deebs?
taka... Dobra, my i tak nie będziemy z nim w związku. Chodzi tylko o to, aby był kandydatem na ojca kolejnego dziecka. Także gdzie ty idziesz? Obejmij go. Idź do niego. Musicie pogadać już. Yy, dzisiaj musisz zajść w ciążę. <laughs> Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Darfy.
Musicie się trochę poznać.
Dabishi Slekum?
Yy, o, zapytamy go, czy jest w związku.
And Kuya!
To też jest ważne. Yy, roz...
Parsagop Rabe?
Hey, Yibs.
<laughs> Varanoi!
Hmm?
Oh, yucky Gerbe,
Jest singlem, okej.
Me Hubaturf!
Fluppin.
Czyli może chcieć z nami tutaj rozmawiać trochę.
Wef Wemp, Venu Siblurf, Koba.
Mm, o, zapytaj o kierunek studiów, czyli aha, czyli może on po prostu jest studentem.
Stumsy, Jisaweb Galarga, Ochi. Oh, Demise.
Hmm.
Ibada!
No dobra, zobaczymy.
Flozit? No.
Hakyoin Limla?
Yy.
Kibaya! Subao Gaudu!
Schlebiasz mi, ale nie interesuje mnie tego rodzaju relacja z tobą. Mhm, masz dyplom z biologii. Aha, nie interesuje cię tego typu relacja. No dobra, no to tutaj mamy jakiegoś Makao, ma, Maoka innego, to tutaj możesz się z nim przywitać w takim razie.
Yenifeb!
W sumie też nie wiem, czy byłabym zainteresowana, jakbym poszła na siłownię i nagle jakaś laska do mnie podbija. Hej, mam piątkę dzieci, każdy... <laughs> Nie no dobra, chyba nie udostępniam informacji.
Lobin base wibs.
E, czy ty możesz się z nim tutaj przywitać?
Eh, Narble boy. Fleece for.
Czy nie?
Malade.
Okej, możesz. Dobra, to w takim razie tutaj y, mamy kolejnego innego kandydata. Przyjazna pogawędka, poznaj.
Nabara Watanini.
Mm,
Karenzi.
przyjazne, zapytaj o zawód.
Huh.
Aktywny. Tutaj to mnie nie zaskoczyłeś akurat.
Dabishi Slekum. Kenkuya.
Mm.
Exenoi Zons. Wasusa.
Inspektor terenowy w miejscu o nazwie Fundacja Skupieni na Ekologii.
Uh, Pleba Nubu. Pempini.
Wayne Schwarben.
Okej, teraz bym Ciebie zapytała, czy jesteś w związku?
Deep. Renee.
Mm. I pochwalimy Ci wygląd. Fajnie, że jest teraz taka informacja, że sorry, nie interesuje mnie taka relacja, a nie takie, wiecie.
Websagop Rebay.
Że znaczy, że tego typu relacja, a nie takie robienie nadziei.
Maranoi.
Oh.
Okej, on ma żonę, więc on może nie chcieć tutaj takich rzeczy. Czekajcie, walnijmy jakąś gadką na podryw i sobie zobaczymy tutaj bardziej. Dobra, no to mamy kolejnego tutaj. Nie rozmawiaj z jakimiś dziewczynami, tylko idź od razu tutaj do jakichś typków.
Ah, so so.
Więc ja tutaj spróbuję kogoś znaleźć i do Was wrócę. Moi drodzy, niestety jest już, jest już prawie dwudziesta pierwsza. Nasza Emily jest zgłodniała, także musimy wracać do domu. Poza tym już tutaj wszyscy potencjalni kandydaci wyszli. Został tylko ten. O, tu jest jeszcze. Okej, dobra, jest jeszcze jakiś, jakaś tam nadzieja. Zobaczymy. Może on
Brashta.
tutaj będzie chciał z nami
Ah.
Yatavel.
pogadać. Ej, ładny te... Ej, przystojny jest. Jest, no nie jest źle, jak na to, że jest to jakiś wygenerowany Sims tutaj, no to... Chciałam powiedzieć Sims The Sims cztery, ale może nieważne. Eee, no to myślę, że nie jest najgorzej. Pogawędka, poznaj.
Free Dorba.
Proszę bardzo, tutaj się poznajcie, jestem ciekawa.
Lifka.
Peppa Moy Zerxel?
Mm, nie angażuj... O, to dobrze. Zapytaj o zawód.
Uh, Freaka Yibs, Freaka Yibs.
Przynajmniej potem nie będziesz do nas wydzwaniał, jak y, poprzedni osobnicy.
<laughs> Shibes.
Dabishi
Eee, zapytaj, czy jest w związku.
Slekum?
Przypuszczam, że nie, skoro jest taki nieangażujący się raczej.
Kenkuya.
Jest
Pakyoin Limla?
Hmm.
bezrobotny.
Kibaya.
Super. <laughs> Y, jest singlem.
Pelafoy.
Y, nie, nie pokazuj mu zdjęć z dzieckiem. Niech on się lepiej o tym na razie nie dowiaduje. Eee, hmm. Hmm, hmm, hmm. No dobra, no to w sumie możemy tutaj, y, możesz pochwalić wygląd na razie.
Nishka Fromes. Taruni Kanef.
Y, potem to sobie dograsz jakąś, y, tutaj popraw humor.
Chilo Lifka. Probribaza. Choba Quims
Uh-huh. Flish?
Mm, możecie w ogóle napisać w komentarzu, o której wy siadacie zazwyczaj do stołu. U mnie to jest taka godzina siedemnasta. I czemu on sobie poszedł? Ej, czemu idziesz stąd? Dobra, no w sumie już jest późno. Okej, zaprosimy ciebie już. Nie, nie możemy cię jutro. Gdzieś z sobą wyjdziemy, nie będziemy cię zapraszać. Dobra, wracamy już do domu, bo Emily jest głodna, także idziemy sobie coś ogarnąć w naszym... W naszej dziecia-, w naszej, w naszej dzieciarni, w naszym domu dziecka. No dobra, nie będę, nie będę taka, nie będę tak mówić. Okej, także sobie wracamy. Okej, także w żłobku się zajęli naszymi dziećmi i ty pójdziesz tak, sobie coś tutaj na razie weźmiesz do jedzenia. Nie mamy nic. Okej, no to szybko. A może zamówisz dowóz? Zamówisz yy, pizzę na przykład. Ej, rzadko korzystam z tutaj tej opcji. Yy, pizza z kebabem, pizza z słodką kukurydzą. Dobra, może weźmy jakąś ciekawszą pizzę taką. Mm, z bekonem, pepperoni, może z kebabem weźmiesz. One wszystkie tak samo kosztują, to możesz tam sobie coś wybrać. E, Okej, wejdziesz sobie tutaj do domu.
Golarga Slum.
E, I trochę poogarniasz dzieci. Myślę, że mogłaby się nawet e, sobie tutaj położyć spać powoli. Ubierzesz się w piżamę, żeby było ci wygodniej. I wy sobie byście mogli w sumie wszyscy iść spać. Co prawda nie jesteście, w sumie bardziej jesteście głodni niż zmęczeni, bo jesteście wyspani. No dobra, no to ty sobie pójdziesz tutaj, skorzystasz. Mm, a wy sobie tutaj porozmawiacie, Gawosz. E, ty sobie tutaj do niej pogaworzysz i sobie tak pogadacie może. Mm, ty sobie do niej pogadasz. Tak sobie tutaj, o, okej, mamy pizzę już. E, weź pizzę. Ej, totalnie zapomniałam tutaj o tej opcji. Okej, także lecimy sobie już tutaj szamać. Szamać w ogóle, co to za słowo.
Upa!
Zawołasz tutaj wszystkich na posiłek i sobie weźmiecie każdy. Okej, moi drodzy, a więc tutaj Theo i Taylor bodajże, no tak miał na imię? Taylor? No chyba, mają jutro urodziny, także jutro im coś tutaj ogarniemy, ale to przepraszam, że już myślę w kolejnym filmie sobie zrobimy.
E, a dzisiaj w sumie taki do ogarniania był film, także e, mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo myślę, że już na tym etapie go skończymy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w kolejnych filmach. Zapraszam Was również na R W D G oraz serię świąteczną, która swoją drogą przedłuży się jednak trochę na styczeń nawet. Planowałam, żeby ona była tylko na grudzień, ale niestety nie wyrabiałam się do końca z filmami, bo dużo chorowałam, wiecie, szkoła i tak dalej, także trochę nie wyrobiłam się, ale i tak mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało jakoś bardzo. Świąteczny klimat na moim kanale trzyma się po prostu dłużej. Także widzimy się w kolejnych filmach. Wesołych świąt. Cześć!